Hej wszystkim, z tej strony Joe, to jest kolejny odcinek serii Hardcore. W tym odcinku postanowiłem sobie zbudować kopalnię. Kopalnia będzie sobie stała tutaj, będzie taka chatka z kobla, można powiedzieć. <clears throat> Przepraszam, a do tego będzie mi potrzebny cobble, a że mam go tylko 10, będę musiał go nakopać. Tak, w poprzednim odcinku zbudowaliśmy sobie domek. Wybaczcie, że tak długo nie było odcinka, ale wiecie, szkoła. Ferie się niestety mi już skończyły. To powinno być dobrze. I do tego miałem jakieś lagi. Było to spowodowane tym, że miałem strasznie zaśmiecony komputer, ale poradziłem sobie już z tym. Zauważyłem, że w poprzednim odcinku było mnie słabo słychać, dlatego teraz się starałem mówić trochę głośniej. Mam nadzieję, że jest lepiej i że w ogóle mnie jakoś słychać, że cokolwiek. Hop, hop. Nie będzie się też na razie pojawiać seria Joe Play Minecraft, bo straciłem znowu świat, ale mam go zapisany na dysku. Mam go zapisany na dysku takim moim, ale niestety go nie mam na razie przy sobie, więc będziecie musieli jakiś czas poczekać. Się bardzo cieszę z tego, że już mam ponad 20 widzów, 21 chyba. I no i fajnie mi. O, oj, oj, ale zamuliło. Dobra, zostawmy to tak. Nie gram też na pełnym ekranie, dlatego możecie mieć, znaczy wy możecie widzieć trochę gorszą jakość, może być gorsza jakość, a to jest spowodowane tym, że teraz gdy nagrywam mam około 20 klatek, a gdy gram na pełnym mam tylko jakieś 7. No tak więc na razie będę grał na małym ekranie. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza zbytnio. Hop, hop, hop. Zbudujemy sobie takiego, nie wiem, jak to nazwać. O, coś takiego właśnie. Tu będzie to zejście do kopalni takie małe. Tylko tu musimy przedłużyć o to.
Dobra. Ciach, ciach, ciach. To mam wszystko zaplanowane. Tutaj sobie właśnie na kartce patrzę i patrzę i patrzę, że mam dobrze wszystko. I tak, i tu się zacznie kopalnia. No i po co ja to wykopywałem? Tu się zacznie kopalnia i tam ona sobie tam będzie szła i szła i szła. Zobaczymy, może coś wykopiemy. No i jeszcze tu przedłużmy, jakieś schodki zaraz zbuduję chyba. Dobra, go, go, go. Są deseczki. O nie, też mam schodki, dobra. Zbudujemy sobie od razu ścieżkę. Hop, hop. Hop, hop. Jakiegoś buga miałem dziwnego i głosu nie miałem przez chwilę. Tak ścieżka będzie szła tędy. Albo nie, zrobię pojedynczą. Kurde, nie wiem, jak to tak zrobić. A nie, już, dobra, już wiem. Teraz idziemy tylko po deski, bo nie mam oczywiście. Tak, tak to miało wyglądać. Ciap, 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 ciap. Nie wiem, czy mam jakieś takie lagi dziwne. Jest siekierka. Opsa. Czekajcie, zmienię coś sobie tylko w opcjach. O, już mi skoczyło do 20. Fajnie, dobra. Details. To niech będzie. I to niech będzie. To było. To było. I jeszcze tą. Zobaczmy sobie to. Dobra. To było, to było. Ja to tak pozmieniałem, żeby, bo miałem takie okropne lagi.
O, oj, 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 nie, tak nie może być. Coś tu źle chyba pozmieniałem. Tu zmieniłem coś źle chyba. To. To. Tak, to było to takie złe. B i w ogóle full. O, jest lepiej. Są pochodnie, są pochodnie. Oświetlimy sobie trochę tą ścieżkę. Dobra. Dajmy tutaj takie fikuśne będzie. Dobra. Jeszcze drzwi tylko zrobię. Drzwi, drzwi, drzwi. Hopsasa. Oj, nie. Miałem dwie pary zrobić. <laughs> No, co jest? Dobra. Później prawdopodobnie podłogę zmienię. I hop. Piknie. Tak, jest pięknie. Ale w tym odcinku to był już koniec i tam na dół będziemy kopać i kopać. Przyszłym albo sam będę tam kopał sobie, zobaczymy. A to by był na razie koniec. Tak, słonko się też już żegna z wami. I ja też się pożegnam. Czarna owca. Tak więc ja jestem Joe, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Cześć wszystkim.